Drogie dzieci, nie pozwólcie, aby demon odebrał wam pokój. Należycie do Pana, więc musicie za Nim podążać i tylko Jemu macie służyć. Proszę was, abyście byli mężczyznami i kobietami modlitwy. Idziecie ku przyszłości pełnej prób i tylko ci, którzy się modlą, będą w stanie dźwignąć ciężar krzyża. Odwagi! Dajcie mi swe ręce, a ja zaprowadzę was do mojego Syna Jezusa. Wielki kryzys wiary odwróci moje biedne dzieci z drogi prawdy. Nie wycofujcie się. Cokolwiek się stanie, pozostańcie wierni Jezusowi i prawdziwemu magisterium Jego Kościoła. Kocham was i pragnę widzieć was szczęśliwymi tu na ziemi, a później ze mną w niebie. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.